Okej. Ama. Ej. Dobrze. Ej, raz, dwa, trzy, cztery. Jestem Polakiem. Okej, w porządku. How you going, guys? Hey, I'm doing pretty fine here. I'm a guitar player here. Um, ej, cześć. Mój dziadek, mój ojciec był Polakiem, moja matka była Polką. Dobrze, w porządku. Hey, listen, I play guitar here, and Michael Jackson was such a good guy. Yeah, he was a good artist, but he was never in my uh, kind of, hey, I'm a kind of like Van Halen, you know? Like, down, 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 down. Yeah, but you know what? Michael Jackson, yeah. Yeah, I like the guy, man. He's pretty cool. Okay. Oddaję mikrofon. Tak, po polsku moja babcia nauczyła, nauczyła mnie moja babcia po polsku. Oddaję mikrofon. I teraz mówię wam, oddaję wam mikrofon. Dobrze mówię. Michael Jackson, bardzo go lubiałem. To jest dobry człowiek. Dziękuję.
Się pije.
O, wiecie, jak mistrz dzisiaj wyglądał rano w ogóle, taki, taki chłopak, nie? Pff, sfazowany był, że masakra, nie? <laughs> Taką dętkę miał, że taką głowę miał ciężką, nie? Papa otwarta, nie? Nie wiedział, o co chodzi. Ty, a mistrzu, jak z tym telefonem? <laughs> Jak z tym telefonem?
Łyka się cały czas, o tym myślę, że... A powiedz mi, w jakim mieście się nie pije? W Paryżu? W,
Ale dobre to było z tą kartą, nie? <laughs>
w, jak, w jakich ja nie byłem yy, na świecie światach? Wszędzie się pije. Czy w Paryżu, czy w Budapeszcie, czy proszę ciebie, czy w Nowym Jorku, czy w Amsterdamie. No powiedz mi, pokaż mi miasto, gdzie się nie pije. No pokaż mi to, a pokaż mi dzielnicę, gdzie w Warszawie się nie pije. No jesteś taki kozak? Pokaż mi taką dzielnicę, dziecinko. Przecież my dwadzieścia procent dajemy na kulturę.
Mistrzu, a ty ten telefon zawinąłeś komuś?
Била мене мати вранці, щоб
To twój telefon, tak? To czemu mówiłeś, że masz problemy z nim?
порвали хлопці штанці, а я штанці полатаю, та із милим погуляю.
Leżał na ławce, to zawinąłeś! <laughs>
А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода, а калина, а калина не
To się tak do rączki przykleił, no.
верба, я дівчина, я дівчина молода.
Ty, mistrzu, a to może jakiegoś pedała, telefon albo coś?
А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода.
No Ramzes, tak możesz mówić do swojej mamy.
А калина, а калина не
On lubi takich. Kto lubi takich? Mistrzu? Mistrzu, lubisz chłopców? Bo ktoś tu mówi, że lubisz chłopców. To prawda?
верба, я дівчина, я дівчина молода.
Który tak gadał?
Tak, słucham.
Dobry?
Dzień dobry.
Ja tu dzwonię, bo mi zajebali silnik od Esioka.
Dlaczego?
Od Esioka.
A gdzie ty dzwonisz?
Do Rafałi. Ja żeby niedaleko rzeki mieszkam.
No niedaleko rzeki, ale, ale jaki silnik?
Od Esioka. Chuje jakieś łebki jebane zajebane. I, i, i jeszcze mi trójkąta zapierdoliły i klakson. I akumulator. Szmaciorze. Ja mam tyle do pieniędzy. Ja mówię, na pożyczaj. I tyle co? I mówi, od Rafałioka.
A od, od kogo ty jesteś? Od Rafałioka, ale, ale od kogo?
Od, no, ze zagrody.
Słuchaj, źle się dodzwonił, wiesz?
Zagrod na zagrodzie mieszkam. Tam koło apteki.
No tam mieszkasz, ale źle się za, za tego dodzwonił.
A ja do Racławi.
Gdzie się chcesz dodzwonić? Ale do kogo?
Do ciebie. Silnika nie mogą, ukradły mi gnoje jakieś łybunie. Jakie teraz
No do ciebie, ale ty wiesz, do kogoś się dodzwonił.
do pani.
Ej, я тебя позвонил. А, па, познал тебя, пожалуйста. Что ты хотел мне сдавать? Что? Ej, ja pouczył się. Ja Polak, no? Ej, Gliwice, nie? Ej, stary, kurczę, co ja wiem, co ja wiem, nie? Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Ej, что ty, ty ruski? Ja, ty mój sąsiad, sąsiad, nie? No, nauczyłem się od ciebie. Oddaję mikrofon, teraz D J, D J mikrofik, oddaję ci mikrofon. D J, widzisz to? Jestem okej, w porządku. Oddaję ci mikrofon. Dobra gra.
Ten, mistrz, mistrz, czym ty się tam chwalisz? Co to za model tego Ericssona? Pochwal się, co to za mo model tego siajsu? Siema, Cyzio, siema, siema. Siema, yo, yo. Aha, i wszystko jasne na temat. <laughs> K pięćset dziesięć i. Cyzio, a po co będę się chwalił? Niech każdy sobie wpisze, kurde, L G Arena i po zawodach tam będę się chwalił telefonem, tam mam się czym chwalić tam telefonem. Telefon jak telefon, jak każdy inny. Prosto.